Jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy pod paczkomat. Nasz impostowy. Zarąbisty widoczek jest za paczkomatem. Jest to Caorle, Italia, Włochy i nasz paczkomat InPostu. I teraz, nie wiem, próbujemy od razu Tokakuichi. O kurde, może English spróbujemy. Return, collect, how to, o, got Q R code. Dobra. O, i jest. Jest nasza paczucha. Czekajcie, telefon schowam. I mamy naszą paczkę z Polandii. Ciekawe, w jakim stanie jest. Zobaczymy. Teraz wracamy do auta. International. Będzie w namiocie unboxing. dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego albo lipiec, nie wiem. Eee, mam tu paczuszkę, dzisiaj jedziemy na wakacje, w końcu na urlop. Jedziemy do Italii i postanowiłem sprawdzić, jak działa nasz e, InPost. I wyślę sobie tam paczkę. Nic nikomu z domu nie mówiłem. Eee, także myślę, że każdy, wszyscy będą zdziwieni, jak dostaniemy paczkę we Włoszech. E, zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak nasz przewoźnik się spisuje za granicą. Bye bye. Do zobaczenia za pięć dni.
To będzie...
To będzie de-
Tu ma jeszcze kartą w środku.
To będzie deska taty.
Albo nie, albo po prostu taki żart, że nieskończony karton. Zupki chińskie, bu.
To chyba bu.
No i O, ale fajne, cieszę się.
Dwa pikantne, dwa chińskie.
Eee. To jest taty decha. A kieszny.